Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy, jaki mamy dzień dzisiaj? Czwartek, środa. Za oknem jest śnieg, mróz. Wiem, że tutaj nie widać, bo mam rolety zasłonięte, ale słoneczko świeci. Ja się biorę za robienie obiadu. Będzie dzisiaj zupa pomidorowa, taka najprostsza, oraz mini pizzerki. I tutaj mam tak, 80 dekagramów mąki, 10 dekagramów drożdży, dwie łyżeczki soli i 440 miligramów wody. I zabieram się do roboty. Najpierw trzeba będzie drożdże rozpuścić z wodą. Rozmieszać łyżką. Oczywiście mam tutaj pomocnika, który się uparł, że zrobi to sam. Powolutku. Sól. Mogę wsypać sól do mąki. Nie daję się do drożdży, do mąki. Dobra. Rób dalej. Rób dalej, rób. Dzisiaj ja nagrywam, a mój pomocnik robi sam. Ja bym dodała jeszcze łyżeczkę cukru do drożdży. Staniesz? Daj łyżeczkę cukru. Odstawię sobie, za chwilę kawę będę robić. Nie chowaj. Dopiero wypiłam sobie taki napój, sobie robię z imbiru, z cytryny i z miodu. Dzisiaj dodałam jeszcze torebkę lipy, bo coś mnie zaczyna rozbierać. A tak w ogóle to chyba muszę dzisiaj antygrypinę zrobić.
Dobrze, jak ci rozmieszały, wlej to do mąki. Tak. Pomalutku. O, jak ładnie idzie. Super. Ale chyba jeszcze musisz troszkę rozmieszać, bo widzę, że drożdże jeszcze osiadły na... Tak, troszeczkę podlej wodą. Niewiele, tak ciut, ciut. Dość? Jeszcze, jeszcze, bo widzę, że jeszcze masz na dnie. No. Dobra, super. Teraz musisz haka poszukać. Wyrabiamy ciasto. Znowu robot wariuje. Jest taki narowisty jak młody konik. No jeszcze raz. Wyrobione ciasto odstawiamy na 2 godziny do wyrośnięcia. No i tu powolutku zbieramy teraz to ciasto, wyrabiamy. Twarde.
Nie, tylko się tak właśnie...
No to pomalutku zbieraj tym ciastem. Ciastem zbieraj. O tak właśnie.
Chyba oliwy trzeba podlać. Znaczy oleju.
Nie, nie, nic nie trzeba. Widzę, że jest dobre, tylko trzeba to wyzbierać. Ciasto jest gotowe do wyrośnięcia. Przykrywamy go ściereczką i odkładamy na 2 godziny. Teraz będziemy robić sos pomidorowy do tych mini pizzerek. Jeszcze, jeszcze. Mamy pasatę pomidorową. Kapnie ci. Weź paluszkiem. Dobra. <clears throat> Co dodajesz?
Oregano.
Dobra, teraz dajemy oregano. Pokaż.
Wystarczy.
Okej.
Dodajemy czosnek granulowany. Dość, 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 dość. Teraz to wymieszaj. Łyżka tu jest.
Chciałem jeszcze troszkę soli dać. Troszeczkę.
To daj.
Jeszcze
Dobrze. <clears throat> Przepraszam. Teraz to trzeba wymieszać. I zabieramy się za robienie pizzerek. I tutaj mamy jeszcze ser żółty cheddar. Będziemy posypywać te mini pizzerki. Teraz zabieramy się do smarowania ciasta passatą przyprawioną. Teraz posyp serem. Weź sobie bliżej ten ser.
tu jeszcze sosem.
Mocniej, mocniej, mocniej posyp tym serem.
Sosem trzeba jeszcze tu polać troszkę.
No to dawaj, to przecież ty robisz. Nie ja.
Teraz jest.
Ciekawe jestem, gdyby ktoś z tego bułeczki ciasta zrobił. Z kurczakiem, z kukurydzą, z papryką.
Z bazylią.
Mocniej, mocniej, nie żałuj sera, tak jak pizzę.
A?
Tu jeszcze. Dobra, teraz to zwiń. Pomóc ci?
Nie.
Od tej strony zacznij, bo jest dłuższy bok. Tak jak się rolady robi.
Albo kebaba.
Albo właśnie tortillę z kebabem, jak się zwija. Tamten koniec weź teraz to ładnie sklej.
Tak?
Dobra. Teraz to trzeba pokroić. Nie wiem, tym nie dasz rady, nóż chyba trzeba wziąć. I to ten do chleba, co się kroi, nie tym.
To zmierzyć?
Nie, nie mierz na oko, wykrawaj.
O tak? Takie?
Dobra, takie. Mniejsze. O takie, dobra. Coraz mniejsze kroisz. Dobra. I jeszcze jedna. Dość, dobra. Tamte już nie krój. Dobra, teraz trzeba blachę wziąć. Blachę. Odwrotnie patrz. Dobra, może być. Dobra, dobra. I układaj. Tak na stojąco je kładź. O tak, tylko troszeczkę je wgnieć, wiesz, w blachę. Dobra. Ja sobie usiądę. Nie, mokrymi rękami wytrzyj dobrze ręce, bo ci się ciasto przyklei. Dajesz.
Trzeba tak to.
Ja już to kiedyś robiłem, więc mam trochę wprawy.
Chyba trzeba będzie... Dobra.
I odwrotnie. Teraz mini pizzerki są już na blaszce i teraz muszą wyrastać przez 40 minut jeszcze, a potem idą do piekarnika.
A ja sobie teraz robię kawkę. Woda się już gotuje. I też trzeba pomyśleć dalej. Nie wiem, może w Monopoly zagramy.
Może.
A jeszcze sos czosnkowy trzeba zrobić. Zrobisz?
Mhm.
Okej. Biorę się za robienie sosu czosnkowego. Jest tak majonez, śmietana, koperek suszony i czosnek suszony. I jest jeszcze szczypta soli. Zabieram się już do robienia. Jak będzie sos gotowy, to Wam pokażę. Sosik czosnkowy jest już gotowy. Taki fajny, gęsty. Zwykle jeszcze dodajemy musztardę francuską, ale dzisiaj robimy bez musztardy francuskiej, ponieważ są te mini pizzerki. Pizzerki już są gotowe, prawie połowa zjedzona i sos czosnkowy do tego. Pycha. Może kucharz robić nowe pizzerki od nowa i sos czosnkowy. Gratulacje, kucharzu.
Dziękuję, babcia.